Cześć, tarocista Faun. Witam i uprzedzam, że dzisiaj wróżyć nie będę. Wywróżyłem sobie wczoraj wynik meczu i po 15 minutach wyłączyłem telewizor, bo stwierdziłem, że nie ma sensu oglądać. A propos, co robi wróżbita, gdy jest pijany? Dzwoni do swoich przyszłych. Opowiem wam natomiast dzisiaj, co mi się ostatnio przytrafiło. Ostatnio, jak widzicie, zapuściłem brodę, bo moja nie dawała mi spokoju. Zapuść brodę, wszyscy mają brody, ten ma brodę, tamten ma brodę, prezydent Ukrainy Wołodymir też ma brodę, we wszystkich mediach, we wszystkich gazetach jest, wszyscy mają brody. Dobra, zapuściłem, jest broda, jest. Ale to nie koniec. Ostatnio mówi, idź do Bambera, wszyscy chodzą do Bambera, u mnie w biurze, bo ja pracuję w biurze, to wszyscy chodzą do Bambera. I mężowie, chłopacy moich koleżanek też chodzą do Bambera. I potem one mówią, a mój to wczoraj był u Bambera. A ja co mam powiedzieć, że ty nie chodzisz do Bambera? No to idźmy do tego Bambera. No dobra. Mówię, no dobra, no to pójdę. Ale ona na to. Ale musisz się umówić, bo do Bambera to się trzeba umówić, trzeba zadzwonić i się zapisać. Dobra, dzwonię. No, ponieważ jestem człowiekiem świadomym, jako wróżbita, to i owo wiem i znam języki. W szkole się uczył. No to dzwonię i mówię językami. Żeby być zrozumianym. Zrozumiałym. Ałło? Czy to Bamber? Dobry dzień. Mnie by chciało zapisać do Bambiera. Pani Majesz? Marusia, zapisać do Bambera. Cztery tankista i sobaczka. Zapisać do Bambera. Prezydent Wołodymir do Bambera. Ma brodę, ja też ma brodę, chciałby przystrzyć brodę. Ależ oczywiście świetnie pana rozumiem. Ona na to do mnie. Świetnie pani mówi po polsku. Ale tego panu nie mogę powiedzieć. Dobra, mogę pana zapisać na 25 maja. No to był 5 maja. Jak to na 25 maja? Dziś jest 5 maja. Nataszka Marusia. Czemu na 25 maja? Bo to pierwszy wolny termin bucu. 25 maja zapraszamy, godzina 11. No dobra, no trudno. Trzeba było czekać. Waiting na Bambera. Poczekałem, poczekałem, w końcu 25 idę do Bambera, jak się umówiłem. Co prawda nie wiem, jakim cudem zapamiętałem, kiedy mam iść, no ale jakoś się udało. Idę do Bambera, wchodzę, rozglądam się. Tam jakieś lampy kwadratowe, jakieś neony, jakieś siatki, jakieś płoty. Czorno jakoś tak. Jakiś taki wystrój.
No i wychodzi on. Bamber. W uszach to ma kółka takie miał prawie jak monety, jak w tej Afryce, co tam jeździ ten, w tych kwiecistych koszulach. Cejrowski. Ich ogląda, im foty robi. Takie miał uszy, że mu prawie opadały. Takie porozpychane. Tutaj malunki takie na łapskach, wymalowane te malunki takie. Jakieś potwory, jakieś skrzaty. Mówi do mnie: zapraszam, proszę tutaj sobie usiąść. Dobra, siadam. No to jak strzyżemy, co robimy, co golimy, tu skrócimy, tu wydłużymy, tutaj się wygoli, tutaj się wyklepie, tutaj się przystrzyże. Ładnie będzie pan wyglądał, zobaczy pan, jak ładnie będzie. No dobra, no rób pan, se mówię, nie? I strzyże, i pucuje, i pachnidła wklepuje, i jedna maszynka, i druga maszynka. Jezu święty, ile można u tego bambera siedzieć? Chyba pół godziny, godzina, on strzyże, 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 wklepuje, pachnidła. Tu przystrzyże jedna maszynka, druga maszynka, po brzytwę sięga. Spokojnie, nic się nie stało. Fachowiec. No i brzytwą, i brzytwą, i znowu maszynką, i znowu pachnidła, i znowu maszynką, i tu mi jeździ, i brzytwą, i maszynką, i tutaj, i tutaj. Więc mówi, a czy dobrze? Lustereczko tu, lustereczko tam, czy dobrze? Mówię, bardzo dobrze, dobra, dziękuję. Idę do tej recepcji. Tamta Nataszka czy Marusia, to świetnie mówi po polsku. A ona do mnie mówi 60 złotych. Że co? Przepraszam, że ile? 60 złotych. Że ile? 60 złotych za bambera? 60 złotych za bambera! 60! W dupach się poprzewracało. Pierdolę, więcej nie przyjdę.